Hej, witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was poradnik, jak szybko i skutecznie zarobić bucksy w Adopt Me. A więc pierwszym sposobem jest zakupienie drzewka z bucksami, które daje na minutę jednego bucksa. Zbiera się tylko do 8 bucksów, a po 8 bucksach już nic nie zbiera, chyba że to odbierzecie. Wtedy się zeruje i od nowa się zbiera do 8 bucksów i tak ciągle. Właśnie za wszystkie drzewka, obojętnie ile ich macie, możecie dostać 100 bucksów na jeden dzień. Możecie to znaleźć w zakładce Rare za 1450 bucksów. I moim zdaniem to jest no nieopłacalne, ale chcecie, to kupujcie. Następnym sposobem jest postawienie budki z hot dogami i z lemoniadą i właśnie jak widzicie, to ludzie kupują. Teraz macie nawet napisane, że ktoś ode mnie kupił lemoniadę. No i właśnie moim zdaniem wykres cenowy do hot dogów to od 3 bucksów do 4, a lemoniady od 1 do 2. Możecie to znaleźć w zakładce Shop i tutaj właśnie macie, za ile robuxów to macie. No i myślę, że opłaca się kupić. Następną rzeczą jest pójście do szkoły, ponieważ tam wszystko macie. Macie i jedzenie dla Was, i jedzenie i picie dla zwierzaka, i spanko dla Was. I możecie tam po prostu prawie wszystkie potrzeby uzupełnić, oprócz oczywiście wody i prysznica i wiadomo kempingu, playgroundu i tak dalej. Okay, a więc podstawową rzeczą to zmienienie wieku na baby, ponieważ wtedy macie potrzeby, za które dostajecie bucksy, jeśli oczywiście je wykonacie, oraz za nałożenie sobie jakby tak zwierzaka, za którego też macie potrzeby i bucksy, jeśli je jakby uzupełnicie. A więc no, mówiłam, że macie tu jedzenia, a może ktoś nie wie gdzie. A więc tutaj macie Teacher's Apple, który jest jakby darmowym jedzeniem, a tak naprawdę te same jabłko kosztuje w sklepie spożywczym 1 bucks, a tu macie za darmo, tylko że no po prostu te jabłko dla Was znika po wyjściu z gry, a więc musicie je po prostu zawsze uzupełniać. A więc jak widzicie, chce mi się spać i dla mojego unicorna, więc po prostu się kładę. Mojego unicorna też, mi się to uzupełnia potrzeba. No i za nią dostanę bucksy. A więc jak widzicie, właśnie dostałam za to bucksy. A więc kolejnym sposobem jest po prostu kupienie bucksów za robuxy, a robuxy wiadomo kupuje się za prawdziwe pieniądze, a moim zdaniem kupowanie sobie bucksów za robuxy to jest bardzo zły pomysł, ponieważ to się w ogóle nie opłaca.
Jeszcze jednym sposobem, takim w sumie jeszcze fabularnym trochę, to jest po prostu kupienie sobie jakiegoś domku, nie wiem, na przykład teraz wyszedł specjalny domek właśnie shop i możecie tam właśnie zrobić taki sklep, że na przykład sprzedajecie tam jakiegoś zwierzaka za ileś tam złote i kupić sobie po prostu kasę i tobie do tej kasy będą ludzie przesyłać bucksy, a więc to też jest taki fajny sposób. A więc kolejnym punktem i już ostatnim to jest po prostu granie w Adopt Me i za grę w Adopt Me właśnie dostaje się co kilka minut, czy tam kilkanaście czek na 20 bucksów. A więc ja bardzo dziękuję za uwagę właśnie w tym filmiku i za oglądanie. Jeśli Wam się podoba taki poradnik i chcecie więcej, to dajcie łapkę w górę i komentarz oraz suba. Pa!